No i lecimy, druga runda. Dawaj sobie.
Ola Ciupa, Mamiko.
Ale z czego wy się śmiejecie? Ja pierdzielę. Siema, z tej strony Max.
I Marcin.
I w dzisiejszym odcinku
Kiss, marry, kill.
No w odcinku chodzi o to, że po prostu będziemy wybierać kogo kiss, a kogo kill.
Kogo marry? Każdy zna.
No. I osoby będzie nam czytał Seba.
Siema.
I co? Zapraszamy do oglądania.
Intro!
Piękna lala zjawiskowa jest naprawdę urodziwa. Jak modelka z Instagrama spędziłbyś z nią resztę życia.
No i pierwsza runda.
No,
Seba, podaj propozycję.
no to Lexi, Wersow i Kostera.
Zacznij.
No to tak, kill Wersow,
Ja kill Kostera.
Mary Lexi.
U mnie też Mary Lexi.
No i kiss Kostera.
U mnie Wersow.
No i lecimy z drugą rundą. To dawaj Sebek.
Ola Nowak, Mamiko i Monia od Friza.
Zaczynaj.
No to tak. Kill, no to pewnie Mamiko.
Tak samo.
Kiss Ola Nowak.
No to ja kiss Monia.
No a Mary Monia.
No to ja Ola Nowak.
Okay.
No i trzecia runda. Mów Sebek.
No to Linkiewicz, Lil Masti i Kinga od Friza.
No to Linkiewicz kill.
U mnie tak samo.
Kiss, no to pewnie Lil Masti.
U mnie tak też. U mnie też.
<laughs> No to Mary ta Kinga.
Kinga.
Będziemy się kłócić.
Freeze, nie obraź się. Nie obraź się.
Będziemy się kłócić.
Tak, o.
Ja! <laughs> I lecimy z ostatnią, czwartą rundą.
Sebek, podaj propozycję.
No to Marcysia, Fusialka od wujka Łukiego i Murcik.
No to tak, pierwszy no to kill. <clears throat> Ja bym powiedział, że kill no to Murcix, bo mi tak ten.
Ja Marcysia.
<clears throat> Kiss, tak? Teraz Kiss to...
Mhm. No byle co. Kiss, dawaj.
No to Marcysia.
Murcix.
Co ty? Fu. Popieprzyło cię.
No to chyba lepiej kiss niż opieść
No dobra. No w sumie tak, no a Mary...
Fusialka.
No.
No. No i lecimy z ostatnią, bodajże piątą rundą. No to dawaj sobie.
No to Julia Wieniawa, Agata od Stew i Co to miał być? Paulina Soboń.
Dobra, no to Paulina Soboń kill.
U mnie... Kurde. Ciężka propozycja. <clears throat>
Ciężka propozycja.
No, znaczy no, ciężka ta. <clears throat> Czekaj, tam był...
Agata, Soboń i...
Właśnie ją chcę, tylko zapomniałem.
Czekaj, i Wieniawa.
A, no to ją, ten, no, kill.
Wieniawa kill?
No.
Dobra, no to teraz KISS, no to Agata.
U mnie też.
No i Mary, Wieniawa.
No, u mnie to, no.
No ta, <laughs> no.
No wiesz, która.
No, ta co tu dzisiaj będziecie mieć.
No ta, wiecie, która.
No ta tu.
No ta tu.
No i tyle.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Ej, ale...
Słuchajcie, ta ostatnia była cringe'owa, także no.
Dawaj.
Dobra, to ten.
Czekaj, czekaj. No i co? To by było na tyle. Piszcie, kogo propozycje były lepsze, czy moje, czy Marcina.
Znaczy, wiecie,
Tu będziecie mieć ankietę, czekaj, tu.
no gdzieś tutaj, nie? Gdzieś po prostu tu.
Tu u góry. No i co? Zostawcie łapkę w górę i subika.
I napiszcie, czy takie odcinki się wam podobają.
No, takie lifestyle'owe bardziej. I co?
No.
Do zobaczenia na live'ie.
No, także pa.
No i tyle.
Siema. <laughs>
Cześć.